No kurczę blaszka. Eluwa nowa, to znowu ja. Wiem, coś mi nie pykło. I zrobiłem herbatę. Pokażę wam, jak zrobić tą herbatę. Najpierw trzeba wziąć tą tytułową herbatę. Jakiś kubek. Oczywiście. Widzicie herbatę? To nie widzicie, to widzicie. Widzicie, herbata, cukier, szklanka. Po prostu wsypujecie do szklanki i dajecie to i zalewacie wodą. To wszystko. Takie coś. Na koniec coś dodam. I to było wszystko. I elo.
You have no chance of winning.
Numbers! Hey, dumb little zombies! Shred 'em! Shred 'em! Shred 'em! Shred! Yeah! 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 Get him! Get him! Get him! Yeah! Yeah! Get him!
Strike.